O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może, błogosław nam Boże. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może, błogosław nam Boże. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może, błogosław nam, Boże.
Gromadząc się w godzinie miłosierdzia w kaplicy Sanktuarium w Niepokalanowie za wstawiennictwem świętego Maksymiliana, świętej Faustyny Kowalskiej, nieskończonemu miłosierdziu polecamy dusze zmarłych oraz prośby, intencje wszystkich tu obecnych, a także te zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów, nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej, przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę, naszych przyjaciół, pielgrzymów, także chorych. Szczególnie polecamy naszą panią Basię, która z nami się modliła, dzisiaj nie ma. W intencji beatyfikacji sługi Bożego brata Innocentego z klasztoru z Niepokalanowa, ojca Floriana Melchiora z klasztoru z Grodna o beatyfikację. Za nas to obecnych, byśmy mieli głęboką wiarę, nadzieję i miłość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
I w Jezusa Chrystusa,
Syna Jego jedynego, Pana naszego, się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny,
który umęczon pod Poncjem Piłatem,
ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla Nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Maksymilianie,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Święta Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko.
Módl się za nami. Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Będą dzięki. Modlitwa do Matki Bożej Miłosierdzia. Boże w Trójcy Świętej jedyny, który jesteś miłością miłosierną, prosimy Cię pokornie przez wstawiennictwo Matki Miłosierdzia, przebacz nasze grzechy, ulecz słabości, rozerwij kajdany zniewolenia, umacniaj w chwilach doświadczeń i wspieraj w przeciwnościach losu. Naucz nas też postępować drogą Twoich przykazań i błogosławieństw oraz pełnić uczynki miłosierdzia, byśmy stając się solą tej ziemi i światłem świata, mogli dążyć do trwałego zjednoczenia z Tobą w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Od jutrzenki Tyś, Ty jesteś piękniejsza, blaskiem swoim wypełniasz nam ziemię, a wśród gwiazd, co jaśnieją na niebie, nie ma gwiazdy tak pięknej jak Ty. Piękna Tyś jest jak słońce, jasna nad blask księżyca, gwiazdy zaś najpiękniejsze nie są piękne jak Mario Ty. Matko Boga i Matko nas ludzi, Tyś radością jest świata całego. Przyjmij prośby od dziecka Twojego, mały nasze radości i łzy. Piękna Tyś jest jak słońce, jasna nad blask księżyca, gwiazdy zaś najpiękniejsze nie są piękne jak Mario Ty. O dziewico najczystsza, najświętsza, najgodniejsza zachwytu i chwały, spraw, by święte i czyste się stały serca nasze marzenia i sny. Piękna Tyś jest jak słońce, jasna nad blask księżyca, gwiazdy zaś najpiękniejsze nie są piękne jak Mario Ty. W niebo wzięta królowo wszechświata, przyjm nas wszystkich w Twą świętą niewolę, by przez ziemskie cierpienia i bóle bramy niebios otwarły się nam. Piękna Tyś jest jak słońce, jasna nad blask księżyca, gwiazdy zaś najpiękniejsze nie są piękne jak Mario Ty. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Bóg zapłać.